Witam Państwa serdecznie, a dzisiaj w studiu królewska para, król Galindów Izekus II z królewską małżonką Marią. Chociaż żona nie jest podobno Galindem.
Niestety, bo Galindem się albo jest, albo nie.
Trzeba się po prostu urodzić Galindem, ale to nie jest zależne od przodków.
To nie jest kwestia jednego pokolenia. To jest właśnie kwestia i przodków, i historii. Może nawet i bardziej tajemniczych zjawisk, jak reinkarnacja i to wszystko, co jest magiczne i tajemnicze.
Ale teraz poważnie, pan doktor Cezary Kubacki, doktor prawdziwy lekarz, prawda? Mamy tutaj dowód rzeczowy, dyplom i przysięgę.
Ale chciałem dodać, że dorabiam jako szaman. <laughs> Zmieniałem współczesną stawkę służby zdrowia i wydaje mi się, że mój pomysł jest godny powielenia, także...
No ale zaczął pan tak jak normalni absolwenci Akademii Medycznej, zaczął pan pracować i nawet bardzo szybko został pan najmłodszym dyrektorem szpitala psychiatrycznego. To była klinika szpital.
Tak, tak, ale ona była zakonspirowana troszeczkę, ponieważ dotyczyła bardzo ciekawego zagadnienia. Resocjalizacji ludzi, którzy będąc w szponach takich nałogów jak lekomania, narkotyki, alkoholizm, mieli być zwróceni temu społeczeństwu. Ktoś, kto ma w książeczce zdrowia bumaszkę szpitala psychiatrycznego, nawet gdyby dawał dowody, nie wiem jakie, że on nie zdradza żadnych objawów chorobowych, jednak z tą łatą do końca życia będzie się musiał męczyć. I dlatego nie, lepiej było wymyśleć to, cośmy wtedy wydumali.
Czyli lepiej się nie przyznawać.
Nazwaliśmy ten szpital po prostu zakładem resocjalizacji. Nikt nie wiedział, co jest grane i z tą pieczątką nie miało się garbu.
Ale czy tam było takie tradycyjne leczenie, czy...
Nie. To było, moja żona zawsze dokładnie wie, ile lat temu. Ja wiem, że było wtedy bardzo gorąco w Gdańsku.
Co żona nam powie? Ile lat temu?
To były lata 70.
Ja już wiem, to było bardzo gorąco w Gdańsku i to chyba był rok 70., te wypadki grudniowe w Gdańsku.
70.
A dlatego pamiętam, że część naszych pacjentów puściliśmy na przepustkę, to był taki sprawdzian, czy ktoś zachowa abstynencję, czy ktoś znów nie wskoczy w nałóg. Puściliśmy na przepustkę i wtedy, kiedy nam odcięto telefony, nie wiedzieliśmy, co jest grane i odpowiadałem jako dyrektor za życie tych ludzi.
Nie wiadomo, bo...
Przeżyliśmy sporo dni takich dość ciekawych. Faktem jest, że wtedy jeszcze nie mówiło się w Polsce o narkomanii.
Był ten odwieczny problem właśnie alkoholizmu. Świetnie sobie radzono, bo była tak zwana stawka butelkowa. Na każdej złotówce, na każdej butelce była jakaś stawka, chyba złotówka, nie pamiętam dokładnie, na walkę z alkoholizmem. No i z tych funduszy budowaliśmy właśnie takie obiekty i cała działalność była właśnie z tego utrzymywana. Muszę przyznać, że sporo czasu poświęciliśmy tej sprawie i ona nas pasjonowała bez reszty. Stworzyliśmy swego rodzaju społeczność terapeutyczną, także właściwie nie było u nas takich sztywnych ram, pan dyrektor, tam jakiś kierownik takiego działu, tu taki.
Czyli tak jak teraz na zachodnich filmach oglądamy, że to jednak...
Tak, tak, tak. Było to coś w tym stylu, muszę powiedzieć, że do wielu osób żeśmy się tak bardzo przywiązali, bo faktycznie spędzaliśmy każdą chwilę razem z pacjentami. Wszystkie święta spędzaliśmy razem.
W jakich okolicznościach się Państwo po raz pierwszy zetknęli ze sobą?
Ponieważ ciągle nie dopuszczam mojej żony do głosu, jestem ogromnie ciekaw, czy ona pamięta ten moment.
Ale zaraz dopuścimy. Pani Mario
Tak, ja pamiętam, to były czasy Gorzowa Wielkopolskiego, kiedy mój mąż zaczynał pracę w oświacie zdrowotnej, a konkretnie w Sanepidzie. I wtedy ja tam byłam w studium nauczycielskim i ja wybrałam się do kina i to był film Sami swoi. Tam właśnie zobaczyłam faceta, który miał takie śliczne rzęsy i tak mi się przyglądał.
Słuchamy, słuchamy.
No i tak, no wyszliśmy, tak przyglądał się, ale ja tak udawałam, że to mnie specjalnie nie interesuje, co prawda, no.
przyglądał się.
Przepraszam, wejdę słowo. Byłem wtedy takim ogromnym miłośnikiem kina i zaliczałem czasami dziennie 2-3 seanse. I rzeczywiście taka stara wersja Głodu według Hamsuna. I pod wrażeniem tego filmu, wychodząc z jednego kina, idąc ulicami właśnie tego bardzo miłego, romantycznego Gorzowa, nagle zobaczyłem przed sobą blondynę wyjętą dokładnie z kadrów tego filmu. I idąc tak ślepo za nią, wszedłem do drugiego kina i obudziłem się w sensie realiów dnia codziennego właśnie na filmie Sami Swoi. No to nasz klimat już taki nasz rodzimy, co też właściwie było miłe, ponieważ jako odtrutka na te głębokie przemyślenia o takich ekstremalnych odczuciach, jakim jest między innymi głód, no właśnie poczułem głód wymiany myśli, tak, <laughs> myśli.
I co? I udało się szybko te myśli wymienić?
No to tak na początku to nie było takie <laughs> łatwe. No ale tak, mój mąż szedł za mną, weszłam tam do akademika po coś jeszcze, ale on tak, no niech on może powtórzy, jak to on zrobił.
Nie, nie, ja generalnie szybko zrobiłem, bo
No.
Szybko.
zauważyłem, tak, tak.
Bo zaraz potem miał się narodzić syn.
<laughs> Nie, za 10 minut miał być spektakl.
Aha.
W tamtejszym Empiku, to się chyba tak nazywało, I to przyjeżdżali moi przyjaciele z Poznania, bo tam studiowałem i miałem właśnie już zaproszenie na tę imprezę i zostało 10 minut. I w związku z tym po prostu podchodzę w holu do dziewczyny i mówię, że bardzo proszę, żeby się spieszyła. Ona zdziwiona, więc krótko zwięźle tłumaczę, że właśnie już jest 9 minut i czas biegnie do przodu i naprawdę bardzo bym prosił, żeby się pospieszyła, być może nawet, żeby zrezygnowała z tej kolacji, na którą się spieszyła.
Męska decyzja i tak. Trzeba szybko.
Wiem, że była chwila takiej rozterki, nie wiem, czy chodziło właśnie o tą kolację, czy jakieś inne czynniki, ale podjęła taką, chciałem powiedzieć, męską decyzję i zdecydowała się na ten pobyt w tym właśnie Empiku, gdzie z kolei straszna rzecz, nie wiem, czy wspominać.
Dlaczego? Ale że wstyd trochę?
To było pierwsze faux pas moje straszne, które mogło zadecydować o tym, żebyśmy dzisiaj się nie spotkali na tej kanapce skazańców, czy nie wiem, jak to państwo nazywacie.
No. Razem. Nie, no jakiś tak.
Tak? Tak? Więc to był dziwny moment, że kiedy zobaczyłem po 2 czy 3 latach moich przyjaciół, po prostu zapomniałem o niej. I po prostu przy stoliku, nie, naprawdę jestem człowiekiem szczerym,
Ja myślę, że on tak to robił specjalnie.
Żeby obudził się
reaguję.
To znaczy tak.
instynkt łowczego po prostu w kobiecie, żeby zaczęła ścigać.
I wreszcie jak ja już się tak kompletnie, dlatego że jak ja już się tak kompletnie zdenerwowałam i wyszłam, to on bardzo szybko zobaczył, że ja znikłam i biegł za mną, żebym wróciła, tak się to...
No jestem wzrokowcem i wyraźnie poczułem w przestrzeni, że tam brakło człowieka.
Że luka, luka.
Tak, <laughs> tak.
<laughs> Powstała pewna luka.
No i wtedy zaczęło się właśnie.
Nie, to tak, znowu się tak nie zaczęło, bo to był taki pierwszy okres, gdzie on mnie bardzo denerwował.
A co to było, bo już nie pamiętam, tak?
Tak mnie denerwował jak rzadko który po prostu taki no, zarozumiały facet, taki pewny siebie.
Panowie, coś w tym jest, trzeba denerwować.
I jak właśnie, jak z kolei nie pojawił się przez kilka następnych dni, to mnie wtedy się to no, tak zrobiło troszeczkę przykro, dlaczego nie przyszedł.
To jest jednak skuteczna metoda.
Tak, <laughs> to jest.
Też właściwie takie pogłębienie znajomości naszej odbyło się w klubie filmowym, gdzie między innymi był taki problem, że ja w tym pionie sanepidu miałem pieniążki, ale nie było etatów, nie było ludzi po prostu. Więc założyłem amatorski klub, około 50 zapaleńców zaangażowało się w tą robotę. Ja miałem pieniążki, sprzęt, materiał i powstał bardzo prężny klub filmowy. Robiliśmy ciekawe rzeczy.
Filmy dokumentalne.
Tak, różne, tak. Wtedy nie było jeszcze zapotrzebowania na pornosy. <laughs> A mogłyby być oświatowo-zdrowotne.
A w sanepidzie mogły być oświatowo-zdrowotne.
Tak, tak.
Wróćmy może do tego, co było później i co doprowadziło do powstania fantastycznego pensjonatu na Mazurach, który się nazywa Mazurska Galindia, Eden.
Dla klas zerowych, ósmych, różne wersje można by zrobić. O, to była cała przygoda.
Właściwie to muszę przyznać, że nasze całe pożycie małżeńskie było wielką przygodą.
No właśnie, bo pani podjęła tę decyzję, że pani wyjedzie.
No tak, kiedy pracowaliśmy w tym właśnie zakładzie resocjalizacji z alkoholikami, narkomanami, była to naprawdę bardzo trudna praca. Praca wymagająca bardzo dużo poświęceń. I najważniejszą sprawą, że nie mieliśmy tam swojego właściwie domu, mieszkania, bo to był jeden pokój wygospodarowany tylko dla nas, jako dla dyrekcji, a pozostali pracownicy to mieszkali w ogóle w takich pokojach, które były ich miejscem pracy, więc rano pracowali.
Przepraszam, wyjaśnię detale. Do południa pracowali oni w tych swoich gabinetach, a pod biurkiem później mieszkali.
A potem tam mieszkali po prostu.
Tak.
Spotkaliśmy męża, kolegę ze studiów, który nas zaczął namawiać, że jest taki bardzo ładny ośrodek w Ukcie, no i żebyśmy przyszli, więc jak ja już tak zaczęłam mieć dosyć tych pacjentów, tego braku tego domu i tych wszystkich innych spraw, a byłam w ciąży, bo miał się właśnie urodzić nasz pierwszy syn, więc któregoś dnia spakowałam wszystkie meble, wynajęłam meblowóz, męża nie było, bo był gdzieś na jakiejś konferencji, wzięłam dwóch pacjentów, psa Bernardyna i wszystkie graty, przyjechałam do tej Ukty, zadzwoniłam, że już jestem, a mój mąż to przyjedzie lada moment.
Wrócił, a tu pusty pokój, żony nie ma.
Ten lada moment trwał dosyć długo, bo to przeszło miesiąc czasu i mąż wydzwaniał codziennie, żeby wrócić, kto do kogo. <laughs>
Już miałem i samochód służbowy załatwiony, i dom już był prawie że w połowie drogi tak transportowany, więc właściwie wszystkie te takie istotne argumenty z jej strony na nie zostały odparte.
Żeby przewieźć.
No
Ale żelazna konsekwencja.
i nasza poczta, nie można się było dogadać telefonicznie. <laughs> Więc ja, chcąc te szczegóły wyjaśnić, wybrałem się na wycieczkę właśnie w te okolice, tutaj w okolice Rucianego, taka miejscowość nad piękną rzeką Krutynią Ukta. Tak się złożyło, że właśnie przyjeżdżając w sobotę, już fama po tej korbce pobiegła na wioskę, że przyjeżdża lekarz. A że nie było tam już chyba z pół roku lekarza, może i dłużej, więc tamtych zaszłości sporo się zebrało.
Każdy miał parę spraw do załatwienia.
Tak, ale generalnie rzecz biorąc wyskoczyła nagle jedna sprawa tak ad hoc, bo po prostu rąbała baba drzewo i siekiera spadła z czonka i rozcięła głowę. I taki horror maleńki, tak, ale przywieziono ją furmanką.
Troszkę krwawo.
No, wprowadzono do ośrodka. Jak zobaczyłem, to zrobiło mi się miękko, bo zawsze mi się robiło miękko na widok swojej krwi, ale nie byłem też niewrażliwy na <laughs> cudzą.
Cudzą.
Zresztą mój mąż pracował do tej pory w takiej medycynie innej, to był sanepid, jakieś tam szpitale zakaźne, No, psychodramy inna, to było pierwsze takie zderzenie z taką prawdziwą <laughs> medycyną.
Branży ducha. No i wypadało stanąć na wysokości zadania. No i wtedy powiedziałem żonie, a jeszcze w ciąży była, więc zadanie niełatwe. Będziesz mi podawać nici, nożyczki i te inne instrumenty, które są do tego zszycia potrzebne. Żeśmy dość długo tam odkażali to, co się znalazło pod ręką. Tylko że ja nigdy w życiu nie szyłem, nawet guzików nie przyszywałem. <laughs> W związku z tym szyłem na okrętkę i to muszę powiedzieć, że mnie zaskoczyło. Kiedy po 2 tygodniach znów przyjechałem na rozmowy takie dyplomatyczne, bo ona nadal uparcie tam siedziała, i nagle podjeżdża na rowerze ta baba z koszykiem i patrzę, a tam gęś oskubana, czy kura, już nie pamiętam, i pełen koszyk jaj. No i ona mi zdejmuje chustkę, pokazuje głowę, mówi, niech pan zobaczy, śladu nie ma. Zobaczyłem rzeczywiście, no mówię, artystyczna robota i wtedy myślałem, czy chirurgiem nie zostać plastycznym. <laughs> Ale ja przerwałem żonie wątek. Pierworodny nasz nazywał się Rafał Owidiusz.
Pięknie.
Pięknie, ja w ogóle mam cały legion. <laughs> Więc następny to babcie już wymyśliły Miron Damian i trzeci, tak, i trzeci Dariusz Oktawian.
Chyba takie normalniejsze, żeby coś było, żeby nie wymyślać.
Pięknie.
Niemniej.
Zadzwoń.
Teraz ten pierwszy to już drągel 10 centymetrów dłuższy ode mnie, a właściwie każdy z nich słusznej postury i wzrostu. Ale jak gdyby ten legion w tej chwili, jak tak patrzę z boku i z perspektywy czasu, jest jednak niekompletny.
Jednak? A da się coś na to poradzić?
Tak. Brak jednej hurysy. <laughs> Tak, to było marzenie mojej żony.
Niestety nie, on tak bardzo bał się, tak się bardzo bał córek, że <laughs> zawsze mówił, że woli mieć 8 czy 10 synów. Całe szczęście, że jest tylko 3.
Wróćmy jeszcze, bo cały czas dążymy do Galindii. Więc w końcu zgodził się pan tam zamieszkać, w tej Urcie.
I pracować, to było najważniejsze, tak.
I pracować.
Natomiast muszę powiedzieć, że jakoś tak bardzo wrośliśmy w tamto miejsce. Był etap, to bym nawet powiedział, etap Judyma i siłaczki, kiedy w sytuacjach beznadziejnych, jeśli chodzi o diagnozy w stosunku do niektórych pacjentów, podejmowaliśmy robotę i muszę powiedzieć, że jak patrzę z perspektywy czasu, jestem pełen uznania dla nas jako kolektywu. Chodziliśmy pieszo do odległej wioski o 3 kilometry, gdzie codziennie dokonywaliśmy Takich rehabilitacyjnych masaży u chłopaczka po Heine Medinie, który po pół roku naszych zabiegów wierzyliśmy w to, w efekt tej pracy. Naprawdę uruchomiliśmy mu kończynę, znaczy rękę i kończynę górną, która wydawała się i taką miał diagnozę, że już niestety do końca będzie stopy.
Potem jeszcze była wielka nasza przygoda, w której żeśmy się sprawdzili, to było rolnictwo, które robiliśmy.
O tak.
Tak, to jest.
Ale dążmy do Galindii, żebyśmy zdążyli Państwu opowiedzieć.
Tak, to trzeba przez ślimaka w takim razie, więc byliśmy na etapie tego ślimaka z placówki. Naprawdę ktoś, kto nie wierzy w to, że ziemia ma zapach i że to coś żyje razem z nami, to muszę przyznać z autopsji z doświadczenia, że to jest przepiękna sprawa. Żyliśmy magią rozmowy z ziemią przez około 12 lat chyba. Mieliśmy początkowo same piaski i bagna. Tak, żeśmy kupili 20 hektarów takich nieużytków.
Ale bagna się udało osuszyć.
Najpierw chciałem kawałek, jak się w ogóle zdecydowałem na to, chciałem kawałeczek, żeby mieć miejsce na hangar dla łodzi. Taki katamaran ciekawy kupiłem od konstruktora pierwszych wielokadłubowców w Polsce, inżyniera Jawniszko, już nie żyjącego. Jest ten katamaran w historii żeglarstwa polskiego pod nazwą Latająca Ryba 2. Ja go mam do dzisiaj. Tak, przechowuję go i myślę, że go zrekonstruuję gwoli historii.
To była ciężka praca i no ale sprawdziliśmy się, robiliśmy zioła.
Hodowaliście Państwo zioła.
Tak, założyłem plantację ziół. Początkowo niedużą, tradycyjnie w Polsce się uprawiało gdzieś pół hektara do 2 hektarów ziół. No ale kiedy już miałem te 2 hektary, pomyślałem sobie właściwie, jeżeli bym zrobił pewne urządzenia, które by to usprawniły, no to ja mogę mieć 5 hektarów tych ziół.
Na ilu się skończyło?
Zrobiłem urządzenia i później się okazało, że po 5 było 10, później 15, a później było 30. To spowodowało, że nawet dodzierżawialiśmy ziemię. Gdzie tylko był kawałek ziemi, żeśmy dzierżawili, kupowali tę ziemię. Wybrano mnie prezesem Związku Zielarskiego. Wywindowałem bardzo korzystne ceny dla plantatorów w tym czasie. No i złamałem monopol.
A jak został pan królem Galindów?
I znów przypadek. No niestety, nastąpiły takie chude lata w polskim rolnictwie i pewnej wiosny, pamiętam, jak ordynator idzie na oddział, tak ja wychodziłem na pole z notesem i tam sobie te wszystkie usterki notowałem, ewentualne zalecenia. I wyszedłem w wiosenny, piękny taki dzień. Cieszyłem się ogromnie, bo przezimowała ślicznie cała plantacja. I nagle zacząłem zapisywać, liczyć.
I olśnienie. Nie wolno już dalej się w to bawić, ponieważ środki produkcji tak nagle podrożały i kalkulacja wyszła mi prosta. Jeżeli się w to będę dalej bawił, to koniec.
Trzeba będzie dokładać.
I w związku z powyższym, no, było to olśnienie. Dziękuję Galindom, że to było właśnie w tym momencie. Gdyby to było pół roku później, podejrzewam, że już nie byłoby szans tworzenia zrębów jakiejkolwiek Galindii. A Galindia powstała przypadkiem. Kiedy mieliśmy maleńki pensjonacik, a to powstało też przypadkiem, bo nam turyści zaczęli włazić w plantację mięty. Pomyśleliśmy, że jeżeli tak bardzo ci ludzie tutaj chcą być, to znaczy, że coś tu takiego jest, co ich tutaj ściąga. Było naprawdę kilka bezcennych rzeczy. To jest półwysep, otoczony Puszczą Piską. Z strony zachodniej wpada rzeka Krutynia do jeziora Bełdany. Rzeka, która słynie za granicą jako jedna z największych atrakcji Mazur. Krutynia i Czarna Hańcza to są perły Mazur. Więcej się mówi o nich niż o wielkich jeziorach mazurskich. Półwysep, no, wystawa południowa, na mapach zaznaczany jako najładniejszy punkt widokowy. Więc to wszystko, co powinno mieć atrakcyjne miejsce turystyczne, tam było i leżało ugorem. Drugi etap, który dał do myślenia, to między innymi doświadczenia z branży takiej dziwnej. Mianowicie ani psychiatra do tego nie miał ochoty, ani lekarz ogólny. To są bardzo zwiewne nerwice, tak powszechne, że prawie kto bez nerwicy, to jak gdyby niekompletny.
Prawie każdy. Mhm.
Tak. W związku z tym depresyjki jakieś, gdzie się okazuje,
Nawet nie depresyjki, ja myślę, że to głównie może chodzić o zmęczenie, po prostu.
tak, szereg...
Wszyscy tak szaleńczo w tej chwili pracujemy, a jeśli nie wszyscy, to jednak bardzo, bardzo wiele osób, czy artyści, czy biznesmeni. No bywa, że pracują po kilkanaście godzin na dobę i potem jak wracają do domu, nawet już wypoczywać nie umieją, nie wiedzą, jak odreagować. I co wtedy?
Dotknęła pani temat.
Wtedy do Galindii.
Tak jest.
Tam jest specjalna terapia.
Jest to właśnie szeroki rozrzut tego, czego szukamy. I my nie za bardzo ingerujemy w przydział tej recepty, że to akurat panu musi odpowiadać. Nie. Kto lubi ciszę, to zaszywa się w jakiejś kniei, gdzieś z łódką, w jakiejś zatoce, nie ma go. Nawet często nie przyjeżdża na posiłki. Ktoś, kto lubi konie, jeździ sobie czy wierzchem, czy dorożkami, czy saniami zimą. Robimy różne jeszcze szaleńcze rzeczy, skiing na nartach, kuligi po gładzi jeziora lekko przysypanej śniegiem, coś fantastycznego, konie nie mając przeszkód, a to są takie małe koniki, tarpany, pędzą z rozwianymi grzywami, coś wspaniałego. Po wielu takich dziwnych eksperymentach nagle Okazało się, że coś w tym jest, że ludzie poważni w ciągu kilku minut pękają, że rzucają swoje tytuły do worka.
Kupują tę bajkę.
Teraz już symbolicznie tak robimy, że dosłownie jest taki worek, gdzie każdy podchodzi i wrzuca swój tytuł profesorski czy tam docenta, nie ma od tej chwili, on zostaje Galindem, dostaje symboliczną taką maczugę, o właśnie, to jest, to dostanie pani tę maczugę właśnie jako symbol wiary Izegusa II wodza Galindów w to, że pani jest Galindem i że w tym programie galindowość zostanie właściwie zinterpretowana.
Ta jest moja.
A to pojęcie jest tak zawiłe i tajemnicze, że w takim razie powierzam to z czułością w pani ręce. Obrządek, bo to rytualnie się musi odbyć w kręgu wśród Galindii.
W Galindii.
Tak, zapraszam koniecznie, bo to rytm bębnów jest potrzebny.
To ja przyjadę.
Wydaje mi się, że mogę tak zaczarować i stworzyć w tym momencie pani taką aurę. Niech pani patrzy i zobaczy pani w tej chwili bardzo dziwne zjawiska. Słyszy pani te bębny? Słyszy pani? Widzi pani te iskry? Tak.
Widzę i słyszę tylko jeszcze jeden niepokój mną targa. Czy Galindowie dobrze traktują kobiety?
O to chodzi właśnie. Galindowie, o dziwo, szanowali konie i kobiety. <laughs> Dlaczego?
W tej kolejności.
Tak jest.
Dobra.
<laughs> Dlatego, że, a może ja w ogóle powiem coś niecoś o Galindach, bo to były postaci historyczne i bardzo wiele osób zarzuca mi, że właściwie wyimaginowałem, wymyśliłem sobie jakichś Galindów, że a to przecież jest autentyczna kraina, historia, gdzie 500 lat przed nową erą na obszarach Wielkich Jezior pojawiły się ludy pochodzenia indoeuropejskiego, podobne jak Celtowie, tylko 1000 lat później, gdzie w różnych obszarach nabrały specyficznych swoich cech i też odpowiednie były plemiona.
Nie, to jest historia.
Galindia rozciągała się, jak wspomniałem, od Śniadr po Olsztyn, w obecne okolice Węgorzewa i po Mazowsze. Ogromny obszar Kniei Galindzkiej. Ale byli jeszcze Bartowie, to okolice Olsztyna, byli Pomezanie, Natangowie, Sasinowie, plemiona o bardzo ciekawej historii, gdzie ich wodzowie weszli do historii, są udokumentowani przez takich kronikarzy jak Tacyt, kronikarz, który na początku nowej ery pisze o Estach, tak nazwał właśnie te plemiona pruskie, ale już troszkę później Ptolemeusz, geograf aleksandryjski, już pisze z nazwiska Galindae.
Kopalny bursztyn znajdował się i znajduje się do dzisiaj na naszych obszarach. Galindowie uwielbiali takie siły natury jak słońce.
Ale nie mieli jakiegoś szamana, jakiś wróżbity, to właśnie tę funkcję spełniał Wajdelota.
To Wajdelota. Tak, Wajdelota, tak. No były też wieszczki, ale muszę powiedzieć, że to się źle skończyło. Właśnie przez wieszczkę.
Były palone na stosie?
Nie.
Nie. <laughs>
Były bardzo chude lata dla Galindów, głód straszny. I Galindowie na wiecu uchwalili, że będą przy narodzeniu wszystkie dziewczynki uśmiercać.
O, to obrzydliwe.
Straszne. Po 2 latach, kiedy nie było widać efektu i nadal głód dokuczliwy doskwierał Galindom, wybrały się panie do wieszczki. I ta właśnie przepowiedziała dziwną rzecz, że mają wszyscy wojowie, jak jeden mąż, uderzyć bez zbroi na Mazowsze i że dokonają ogromnego zwycięstwa. Galindowie wybrali się na wyprawę, zabrali ogromną ilość jeńców i wracali już z tymi łupami i nagle po jednym dniu zauważyli jeńcy z Mazowsza, że ci Galindowie w ogóle zbroi nie mają. I uciekło kilku, powiadomili Mazowszan. Odsiecz, która wyruszyła, wycięła w pień wszystkich Galindów. I to był początek końca Galindów.
Czyli ta wieszczka nie za bardzo się sprawdziła. Ale wracając do wieszczki, my mamy może nie tyle wieszczkę, co panią astrolog i chciałabym teraz państwu przedstawić horoskop, który pani astrolog przygotowała dla państwa.
Są to Państwa horoskopy, a ich analizę przeprowadziłam według systemu Jana Sara Skąpskiego. W świetle tej metody Pani jest obdarzona wyjątkowym umysłem. Posiada Pani również ogromną wyobraźnię, ale przede wszystkim potrafi Pani z całej masy informacji wyłowić te, które są istotne i znaczące. W życiu wybiera Pani te sytuacje, które wymagają od Pani dużego wysiłku i nakładu pracy. Czasami te zajęcia kolidują z Pani czasem wolnym. Jednak pomimo wielu trudności życiowych jest Pani urodzoną optymistką. Natomiast Pana pociągają i fascynują wszelkie rzeczy niepospolite. Im większe dziwactwo, tym bardziej jest Pan oczarowany i zachwycony danym zjawiskiem lub rzeczą. Jest Pan osobą oryginalną. Żyje Pan według własnych norm i zasad.
Czasami ciężko się z panem dogadać, ponieważ używa pan tylko dla pana znanych skrótów myślowych i czasami osoby nieobeznane mogą pana nie zrozumieć.
Ale ja zrozumiałem wszystko.
Pani Mario? No <laughs> jasne, ale jak to jest z tymi...
To prawda, <laughs> to prawda, tak, to znaczy, tak.
To prawda? Że mówimy co trzecie zdanie czasem?
Nie,
Nie.
Ale wracamy potem, nawet po pół godzinie.
nie, generalnie wyjaśniam sprawę. Jeżeli rozmawiam z kimś i widzę, że ta osoba rozumie istotę rzeczy, to ja się pytam, dlaczego mam prowadzić do kropki na końcu, jeśli to jest strata czasu.
Nie kombinuję trochę, no <laughs> jasne.
A tak samo, jeżeli się w trakcie wywodu na jakiś temat tworzy myśl poboczna, jakaś dygresja, która ma większą wartość niż początkowy temat, nie widzę żadnej przeszkody, żeby zaniechać pierwotnego wątku.
Niż temat. Ale póki co zapraszamy wszystkich Państwa do Galindii i dziękuję serdecznie za tę rozmowę.
Zapraszamy i dopełnimy obrządku rytualnego uczynienia panią Galindem z pełnym imieniem. Jest to miłe, choć czasami niesie sobą maleńkie ryzyko do...
Trudno, zaryzykuję.
Tak. <laughs> Zapraszamy serdecznie.
<laughs> Do widzenia.